Jeżeli drażni Was hałas z kół, czyli słyszycie tak zwaną drogę, to bardzo łatwo sobie z tym poradzić, a tym bardziej, że po zdjęciu koła i nadkola macie do wszystkiego idealny dostęp. Zabieg jest bardzo prosty. Na elementy metalowe przykleję matę butylową, a na nadkola taką piankę głuszącą, która nie chłonie wody. Ale najpierw muszę wszystko wyszorować.
Na początek wystarczy zwykła woda z detergentem.
Musimy to naprawdę dokładnie umyć, bo klej błota się trzymał nie będzie. Oczywiście powierzchnię, do której będziemy kleić wygłuszenie, trzeba porządnie odtłuścić, żeby to wygłuszenie się trzymało. Wystarczy do tego zwykła benzyna ekstrakcyjna albo zmywacz do tarcz hamulcowych.
Mata ma swój własny klej. Wystarczy więc dociąć odpowiedni fragment materiału i przykleić. By dobrze dolegała, trzeba ją rozwałkować.
Na rynku znajdziecie różnego rodzaju maty wygłuszające, ale jeżeli chcecie, żeby wam szło tak łatwo jak mi, to kupcie matę butylową. Jest bardzo plastyczna i łatwo ją ułożyć nawet w tak trudnych miejscach jak tutaj. Metr kwadratowy takiej maty kosztuje około sto złotych. Oczywiście są różne grubości. Im grubsza, tym lepsza. Od jednego milimetra nawet do kilku. Najlepiej wkleić tą najgrubszą, tylko żebyście się później nie zdziwili, że nie będziecie w stanie założyć nadkola. Także wszędzie trzeba mieć umiar.
Grzesiek wkleja matę dwumilimetrową. Oklejając kolejne fragmenty, starajcie się robić możliwie małe szpary między nimi.
No i teraz jeszcze jedno. Masa uszczelniająco-głusząca. Uszczelni wszystkie połączenia, tak żeby pod matę butylową nie dostawała się wilgoć, a poza tym jest czarna i to srebrne nie będzie razić.
Puszka takiej masy kosztuje około trzydzieści złotych.
Słuchajcie, może to wygłusza, ale wygląda tragicznie. Nie chcę być w skórze właściciela tego samochodu, jak go będzie sprzedawał. Ciężko mu się będzie wytłumaczyć, że tutaj nie była ćwiara wstawiana.
Zawsze będzie mógł na dowód pokazać nagranie programu sto jeden Napraw. Na koniec trzeba jeszcze wygłuszyć plastikowe nadkola. One także dudnią w czasie jazdy. Grzesiek okleja je trzymilimetrową pianką.
Tutaj nie musicie się specjalnie starać. Chodzi o to, żeby kryło jak największą powierzchnię. No i jeszcze, żeby się dało je zamontować. Ja myślę, że u mnie się da.
Nadkole weszło. Teraz pozostało ten sam zabieg powtórzyć. Na wygłuszenie dwóch nadkoli zarezerwujcie sobie co najmniej trzy godziny czasu.
No chyba słyszycie różnicę. Ale na pewno ją usłyszycie wtedy, kiedy będziecie jechać podczas deszczu. Kiedy woda uderza z dużą siłą w nadkola. Jeżeli chodzi o materiał, w przypadku kiedy chcielibyście zrobić właśnie u siebie nadkola, to spokojnie wystarczy Wam metr kwadratowy pianki i metr kwadratowy maty butylowej. A filozofii nie ma żadnej.
Za dwieście złotych możecie mieć znacznie większy komfort jazdy. Fachowiec za podobne wytłumienie policzyłby około pięćset złotych. Poświęcając trzy godziny zaoszczędzicie trzy stówy. Stopień trudności to dwie gwiazdki.